To puszki?
Nie wiem.
Co to za zeszyt?
Notatnik służbowy.
Notatnik służbowy?
O, notatnik, cholera, służbowy. Będziemy dusić, kurwa, dusić będziemy.
Co ty chcesz dusić, Wojtek?
Dusić.
O kurwa, dalej będzie sprzątał. Zaraz jakieś tu szczury będą wybiegać. Widzisz, on to kurde za sprzątanie ostatnio się wziął.
Wyjebać.
No to wyjeb, jak podniosłeś.
A gdzie mam wyjebać?
No tam pod śmietnik, pod choboka.
Na razie nie.
No tak, no bo robaki tu chodzą.
Nie chodzą.
No wyrzuć to, Wojtek, proszę ciebie.
Trzeba łopatę wziąć i odstrugać.
No wyrzuć, Wojtek. Ty lubisz, patrzę, sprzątać, jak ja przychodzę. Widzisz?
<laughs>
No ale to już, kurwa, byś to posprzątał.
O kurwa, a co ja kurwa nie jestem?
A, a to, to ty wyrzuciłeś wczoraj.
A ja nie jestem niedźwiedziem.
A kim ty jesteś, Wojtek?
Sobą.
Wojtek, zobacz, mięsko chodzi. Jutro, jutro do, na obiad.
No i chodzi. <laughs> Co? A dzisiaj jest piątek, kurwa. A, a dzisiaj rybę jadłem.
A kurwa, faktycznie. <clears throat> Siadaj, no będziesz stał.
A ja nie chcę.
O, wstydzisz się?
Sobie, sobie nagrywaj ta. Wy zarabiacie, a ja z tego nic nie mam.
No to ja ci dam.
Ja nie chcę.
No dam ci, chodź.
O, o, co ty, kość?
Kość ci dam. Do, posmoktać kość.
Ja pierdolę twoją kość, kurwa, smoktać.
Ale to fajnie kość smoktać, wiesz? Bo jak smoktałem. I widzisz? Siedzi wącha.
No to goń go.
O kurwa, co on narobił, kurwa, w swoim życiu?
A co ja narobił? Co ja narobił?
O! Komik chciał, kurwa, zniszczyć.
Nie ma zgody?
Nie ma.
A kluczyk ci oddał, Wojtek?
Nie.
Nie oddał? To musisz dorobić. Może dorobić trzeba drugi.
No kurwa, o.
Ty!
Powie.
O kurwa, o, o, o kurwa, jutro będzie zwierzyna tutaj.
Do jedzenia. Na śniadanie.
O kurwa, będę.
A to jakiś kur...
Aha!
O, o kiermak, o będziemy kurwa łowić kurwa ryby.
Dałem do Rafała.
O, Wojtek już zaraz owędzi robaczka. Popiołkiem.
Nie będziesz kurwa rósł tutaj.
Jebać komunę.
I, idzie po czym? Po szczurach, kurwa. Wiesz?
Co on mówi?
A ja wiem.
Zdjęcia.
Śmiej się.
Wasze, wasze zdjęcia będą niedługo.
Śmiej się.
Gdzie?
Gdzie pies?
Piec?
Jaki pies?
Jaki pies?
Pies, kurwa, zdech! Lepiej, lepiej. O, zostaw mi trochę. O, nie zostawiaj mi. <laughs> Ci wypierdolę, kurwa. Czajnik. Czajnik. Drzewo dawaj, drzewo.
Chodź tu, Wojtek, siadaj.
Nie. Pierdolę, kurwa, tą. O, gdzie on jest, chuj jebany?
Chodź tu, siadaj.